Dzień dobry, z tej strony Zdzichu. My sobie gramy w te gówno. State of Survival. Chyba edycja halloweenowa, ale tak. No, standardowo najebane tych reklam. Kupuj to, kupuj to za pieniądze, bo, bo tak. No, oczywiście tej gry nie zainstalowałem z własnej woli. Tylko bo chciałem sobie zdobyć punkty na do gry kropka p l. A cel był taki, żeby osiągnąć dwudziesty pierwszy level w ciągu, w ciągu piętnastu dni. A dołączę co mi tam. W ciągu piętnastu dni osiągnąć dwudziesty pierwszy level. No i dzisiaj jest ten ostatni dzień. Za godzinę mi się te, te zadanie przedawni, a ja mam dopiero dwudziesty. No i się zesrało kakao i już gówno, nawet nie za godzinę, za pół godziny. No i co to jest za gierka? Na przykład w porównaniu do w porównaniu do Guns of Glory albo do King of Avalon, albo też takie gry jak Final Fantasy, coś tam Empire, coś tam, coś tam, jakoś tak. Te Final Fantasy to chyba najgorsze gówno. A ta gra jest chyba najlepsza z tych wszystkich. Z tych wszystkich tego typu gier, w sensie co wymusza pieniądze, a zasada działania jest ta sama. No, tutaj jest ten mój sojusz, czyż nie? Nawet spoko ludziki i tak dalej. Fajnie jest, fajnie się gra. Tylko że ja tutaj nie chciałem grać, tylko chciałem coś wypełnić i w dupie mieć. A ludzie, co chcą w to grać, to niech sobie grają, bo ja mam to gdzieś. Tutaj, proszę bardzo. To jestem jo. To takie pierdoły. Pierwszy raz w ogóle włączyłem sobie muzykę. Słyszę muzykę z tej gry. No i tutaj co tu jest? Tutaj badania się robią i tak kolejkę budowania się kupuje, nie? I tak dalej, to sobie coś tam robię. O, tutaj rozbudujemy, niech będzie. Psztryk, pyk, psztryk, pyk. Wyjebane, jestem bogaty i mi nie zależy. O, coś nie zużyłem.
Ale teraz już tak. Proszę bardzo. No co jest? U kurde, już tylko z dziesiątki tysięcy mi zostały. Tak se. No, naciska, naciskamy pomocy, żeby dali pomocy. Czy wziąłem? Wziąłem w tym udział? Wziąłem, dobra. No i co tam jeszcze to jest? No, zbiera się te gówna, nie? Tutaj jest ten sojusz, to już pokazywałem. Co tam? Plecak. W plecaku takie pierdoły, jakieś kapsyle. Nie, to zawsze sobie się doładowuję, żeby mieć ich jak najwięcej. No a dlaczego nie osiągnąłem tego celu, co chciałem? A no bo przyspieszaczy mi zabrakło. I nie mogę tego ukończyć. I jak ja to, jak ja to przyspieszę? Jak ja to przyspieszę? Wow, cztery minuty, pięć minut, o, osiemnaście minut. Wow, ale jestem do przodu. Jeszcze tylko dzień. Szkoda, że za godzinę mi się to cały ten cel kończy, a żeby rozbudować to, to trzeba rozbudować to. Trzeba rozbudować to. Jeszcze kurwa ten pierdolony dobrobyt trzeba mieć, który, z którym jest tyle pierdolenia, że praktycznie wszystko musisz chyba ulepszyć tutaj, żeby ten... No, żeby to osiągnąć ten jebany dobrobyt, bo inaczej to się zesrasz i w ogóle. O, dobra. Tu są takie te do robienia. Nie, że jakieś tam misje i wysyłasz sobie kutasów, bo oni tam to muszą walczyć i za to dostaje się jakieś tam pierdoły. Jakieś tam gówna. No ale w sumie spoko jest. Proszę bardzo. I wypierdalać. I tutaj są te rączki, to się tych kutasiarzów zbiera, żołnierzyków. Proszę bardzo. O, użyj. No zbierz to. I są tu jeszcze takie rzeczy jak no te gówna. Proszę bardzo. A w tych gównach to się tak walczę z takimi o gównami czy coś tam, nie? I to jest męczące. Znaczy, jak jest niski poziom, to jest spoko, ale jak taki wyższy, to trzeba już w to ingerować coś tam, bo tak to, jak widzicie, o tutaj to ja mam włączone automatycznie.
Także wyjebane, co się tutaj dzieje. I tak przyspieszenie trzy razy, i tak dla mnie to wolno i muszę czekać, aż tutaj to wszystko się tak teguje. Nie, możemy sobie stawać wieżyczkę. Tutaj to się ładuje ta energia. Takie tam pierdoły. Tym jednym kutasem chodzić możemy. I on coś tam robić może. W sumie chyba to jest najlepsza z tych giereczek tego typu, takich, takich, co pieniądze wymusza. Chociaż jeszcze bym powiedział, że spoko też jest Lords Mobile, ale, ale to, to chyba jest też spoko. W sumie nie wiem, co jest lepsze, czy Lords Mobile, czy to, bo w sumie na tym samym poziomie to jest. Chociaż, chociaż to może jest może mniej takie mózgojebne, myślę. Nie wiem, prostsze w działaniu. Oczywiście też, żeby coś osiągnąć w miarę spoko, to trzeba wypierdalać pieniądze, bo inaczej to, to jesteś biedak i w ogóle każdy cię pokona i nie ma sensu, żebyś żył. Takie tam oj, wiadomości, żeby odebrać te prezenciki trzeba. Odbierz nagrody, nie? Jakaś torba myśliwska. Proszę bardzo. Użyj. Wow, przyspieszenie pięć minut raz, ale to dużo mi dało. No. Co tam jeszcze? Czekaj, tutaj jakieś konusy już pra- praktycznie chyba wróciły. Dobra, to mogę ukończyć. To też. To też. To też. Co tam jeszcze? O, to też. Tutaj mogę wysłać frajerów? Chyba nie, tutaj idą. To tutaj mogę wysłać frajerów. Proszę bardzo. Co nie ma, jest. <coughs> Marsz. Wypierdalać. A jeszcze jedno zrobię tak, żeby pokazać. I to jest łatwiejsze i tutaj się od razu ich tak rozpierdziela. I muszę dwa razy użyć, bo piętnastu nie było. No i se tak lecą. Świetne. Też na przyspieszeniu. No tutaj już tylko jeden ten pokoik jest, co widzicie na mapie. Taka tam wieżyczka gówno daje. No ale w sobie lepsze ryc niż nic.
Tak, mam tutaj. Ten bohater jest najlepszy, bo jest legendarny złoty. Ten jest ten fioletowy, to znaczy rzadki. Ten jest niebieski, czyli pospolity, czyli taki taki se. No nie. Wieżyczek możemy stawiać ile się chce, ale na wyższych poziomach to je po prostu piernięciem rozwalają, więc takie są te mocne wieżyczki. Jeszcze jedna. No i się zesrały. Proszę bardzo. No, jak któryś tutaj z ziomeczków to ogląda, to pozdrawiam. No nie. Co to pisze? Czy w rozgrywce przecież w lewo, prawo, aha, właśnie. Tak, tak. Proszę bardzo. Chodzi o coś takiego jak łotoło. Bo oczywiście tu są takie, no, bitwy, no nie. Takie, no, coś tam robiące, takie e, gówno. Taka dodatkowa zabawa, żeby coś było, wiesz, coraz więcej w grze, żeby było coś robić, jakieś dodatkowe zadanie, żebyś coraz więcej czasu w tej grze siedział. I tak przyznam, że piętnaście dni, kurwa, zmarnowałem, co najmniej piętnaście godzin to jest minimum na tą zjebaną grę. I to w telefonie, kurwa, musiałem siedzieć, żeby to wszystko upgrade'ować, a i tak celu nie, nie, nie osiągnąłem, bo się nie wyrobiłem. Także chuj tej grze w dupę, bo się jestem wkurwiony niesamowicie. No bo jak? Człowiek się stara i nie osiągnie tego celu i nie dostanę tych punktów, mimo to, że prawie tego celu. Najgorsze jest to przy samym koniuszku się zesrać. To jest kurwa tragedia. Dobra, co tu jeszcze mogę pokazać? Tak. Tutaj są ci bohaterowie. Tutaj są ci bohaterowie, co? Proszę bardzo. Jakaś dziewczynka z pchlarzem. Jakiś kurwa kozak, co na helikopterze przychodzi, to ten z tym, z działeczkiem. Tutaj fajna dupeczka, proszę bardzo. Z bębenem na wierzchu.
Takie nawet nice, nice. Da się przybliżyć? Nie da się przybliżyć. Tutaj jakiś pasztet z miotaczem ognia. Nie używam go, bo cholesterol jest niezdrowy. Tutaj też jakiś pani cycuszek, co z więzienia uciekła. Tu jakiś szpaner, że umie bronią się posługiwać. Tu jakiś snajper, co udaje, że jest fajny. Tutaj jakaś chińska menda,
I just want to dance.
czy tam japońska. No, no. Dupę by pokazała, nie nogi. Chociaż nogi też spoko. No a tutaj jakiś harlejowiec też wygląda trochę jak Thor. A tu też chyba to jest Chińczyk. Chyba Chińczyk. Tak, to jest Chińczyk. Tu se sprayem maluje. No i tutaj są inni tacy bohaterowie, których nie odblokowałem i chyba nie odblokuję, proszę bardzo. Ciekawe, dlaczego jest ta postać. Nie, żeby, bo jak szejki grają, żeby na tą grę wydawały. No bo szejk, nie? To jest szejk, czyli oni. To też jakieś jabolskie, japońskie, ryżowe. Coś. No, zaproszenie do szturmu. No nie stać mnie. Tak, żołnierzyków się leczy jak wszędzie. Wszędzie na wszystko jest wyjebany czas oczekiwania. Świetna gra, świetna. A jak widzicie, narysowałem coś z mojego, ze ścieżki, bo się nudziłem. Spokojnie. Tutaj to poodbieramy. Czekaj, co tu jeszcze mogę pokazać? E, tutaj jest jakiś sklep V I P, w którym praktycznie nic nie ma. Sklep biokapslowy. Tu też nie ma tych przyspieszaczy, bo tak to bym sobie tych przyspieszaczy nakupował i bym miał wyjebane na to wszystko. No ale nie mogę, bo nie ma. Ale jest jeszcze sklep sojuszniczy. Ale tu powykupywałem, bo tu są ograniczone ilości. I, i też kasiory tyle nie mam.
No i co tu mogę jeszcze pokazać? Tak, mam osiemnaście, nasz, nasz sojusz ma osiemnastą rangę w tym królestwie, super, zajebiście. Dobra, tu są ta, takie ludzie, nie? Prezydent, tutaj generałowie, fajnie, fajnie. Tutaj oficerowie, fajnie, fajnie. Podoficerowie. O kurwa, jestem podoficerem, ale jestem super. I szeregowczyki. No nie. Tu zarządzaj. Jakie są jeszcze sojusze tutaj? Nie wiem. Tutaj też są Polacy i tu Polacy, ale nie chcą się zjednoczyć, przejść do lepszego, do lepszego sojuszu, nie? Wolą sami sobie siedzieć. Barany. No ale dobra. Jakby był pełny sojusz, może szybciej by się osiągnęło ten cel. Co tu jeszcze mogę pokazać? To to jest jakieś gówno, co się zbiera. Tak, tak, to jest za pieniądze, proszę bardzo. Tanie rzeczy, no nie. Bardzo tanie. Tutaj się szkoli głosów. O, nowego odblokowałem, super. No to jest siódmy poziom. O, to już prawie taki ostateczny. Oprawcy, wow, ale nazwy. Hartacze, wow. Partyzanci, o kurde. Hakerzy. O, ciekawe co oni hakują. Hakerzy, serio, ale bez sensu. Survivaliści. Siekacze, niszczyciele. Nie, to są siekacze. A to survivaliści. Niszczyciele. Szturmowcy. Twardziele, wow. I trepy. Ich tutaj można tak ulepszać do tych maksymalnych. Ma wyjebane. Tutaj są łucznicy, karabinowcy, strzelcy, tropiciele, kusznicy, strzelcy wyborowi, snajperzy. Później jakieś kurwa jastrzębie. Nocni prześladowcy. O ja pierdolę, nocni, nocni prześladowcy, wow. I niezawodni. No ale jak ich trzeba naprawiać w szpitalu, to jednak zawodni. I tutaj w tych samochodzikowych łaziki, awanturnicy, anioły, harcownicy, wieprze, strażnicy, bandyci, zjawy, demoniczni bandyci, krążowniki śmierci, wow. Ale nazwali te pojazdy <laughs> krążowniki śmierci, o kurwa. I tak, to coś, to są biokapsle, no nie?
Biokapsle. To są biokapsle, ale w plecaku może będzie. Może będzie, to pokażę. Nie ma. Ale jak jest coś takiego, żeby użyć, używałem, widzieliście, to jak się możecie przejrzeć wcześniej, cofnąć, to zauważycie, że to się nazywa diamenty. A to kurwa, co to w końcu jest? Biokapsle czy diamenty? No i oczywiście jak się ma bohaterów, to jest coś takiego jak warsztat, nie? Żeby mieli te swoje ubrania. Ale o tyle jest to dobrze, że to po prostu nie trzeba specjalnych rzeczy dobierać, żeby to ten ogarnąć, zbudować, nie? To jest jedno i po prostu jedno ulepszasz. Z trzech. Jedno z trzech u każdego. I wyjebą go. Także tak. No i tutaj są talenty i można używać, nie? Super, takie tam pierdoły w badaniach. O, jeszcze jest inkubator na te biokapsle. Ale ja tego nie używałem, bo chciałem tych biokapsli użyć. A teraz gówno. Chociaż czekaj. O, już powinienem kończyć, ale ten czas minął. Patrzcie, co zrobię. Użyj biokapsli piętnaście tysięcy. Proszę bardzo. Yy, gdzie to jest? Tu. Pyk. Myk. Talenty. Ja to tu w górę. O, narzędzia. Max. No i zajebiście. Dobra. Dalej. Może tu jest ten poziom? Czekaj, która godzina? O, jeszcze mam czas. Może jak tutaj nabiję, to to będzie właśnie to? E, wątpię, nie uda się. Nie ma takiej mocy. Na pewno. No proszę bardzo, już mi nie starczy na dwudziesty pierwszy poziom nawet. I wyjebane. Świetnie, cudownie. Dobra, patrzcie, co zrobię teraz. O, patrz, diamenty. Diamenty.
Wiem. Tylko jeszcze coś na koniec zrobię. To użyję, to jest ten exp dowódcy. Użyj. Tak. No użyj. No co jest kurwa? Pyk. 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 Wyjebane jaja. Co, zużyłem wszystko? O nie, zużyłem wszystko. I co ja teraz zrobię? A no zrobię coś takiego, że... Ile ja mam? O, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, dziewięć, sześć i pół. Okej. Więc tak. To też pozbieram. A to jakieś pierdoły. Komu by tu dać? Dzicz. Może dam... Gdzie jest ten nasz dowódca? I nie dowódca. O. Niech będzie ten spin. O, a on dwudziesty pierwszy level osiągnął. Ty, to nie jest to. Gdzie to się zaopatrzenie wysyła? Handlarz bronią? Nie. No gdzie to jest? No dzienne wysyłane przedmioty. Przedmioty proszone, przedmioty. No co jest kurwa? No ja chcę komuś wysłać. A czekaj, zrobimy tak. Sojusznicy Kanalia. Wzmocnij? Nie. Jeszcze raz.
Widok. Jo, jo, jo. Osada. Tak się ma nasz szefo. Jakieś gówno. Dobra. Nie wyślę. Bo nawet nie wiem jak. Info? Nie. Widok. Nie. Nie, to chyba ta odsiecz. Tak. Nie. Nie wiem. Nie wiem, pojebane. Co by tu? Jeszcze zużyję te kapsle. Proszę bardzo. I zaraz koniec. Wow, pół godziny to mam. Nie tu. O. Pyk, pyk. No, jestem biedny. I będą mogli mnie zaatakować i dostaną to, co im cza, a ja tą grę odinstaluję i napiszę im tylko wiadomość. Ale to potem. Także tak. Chyba pokazałem wszystko. Tutaj jest jakieś gówno, które jest trudne. I do tej pory nie mogę tego pokonać, bo jest za trudne. I tak. Co to jest? Ma jakiś kutas. Dobra. Więc będę się żegnał. Także było fajnie, ale ten no. Yy, na koniec powiem takie podsumowanie, że nie polecam tej gry, jak każdej innej takiej, w której jest wyjebane mikropłatności, bez których się nie rozwiniesz tak jak trzeba. Czyli gier pay to win, nie polecam.
No i ten. Fajnie było się skończyło. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania innych filmików. I łapeczka w górę, i subiki w ogóle i w szczególe. I pozdrawiam osoby, co może były też w tej grze i, widzia, i widzą ten filmik. Także ten. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem przy innym gównie. Elo?